Zostały zmienione dysze. Dysze zostały zmienione, dysze główne. To jest rocznik 2000, a jest różnica pomiędzy JC39 a 31. Ja teraz mówię o JC29. Dysze zostały zmienione z 70 przód, dysze główne 75 tył na 85 przód, 90 tył. To przede wszystkim. Został wyczyszczony gaźnik, właściwie gaźniki zostały wyczyszczone ultradźwiękowo. Zostały wymienione elementy, które należało wymienić. Tam Chris napisał, co zostało wymienione, gumki, nie gumki, pod różnymi dyszami mieszanek i tak dalej. Do tej modyfikacji na dyszach, to nie są trudne modyfikacje. Został wyjęta rura airboxa tylna. Ona przechodzi z tyłu. Tak. Ona przechodzi tam z tyłu, nie? W tym airboxie. Jest to potrzebne, żeby była większa dostawa powietrza. Przez to jest motor też głośniejszy, jeśli chodzi o tą okolicę silnika, bo słychać wyraźnie zasysanie tego powietrza. Ja założę tą gumę z powrotem, bo jest naprawdę niezłe dudnienie i zobaczę, czy ona dalej utrzymuje swoje osiągi pomimo oryginalnego zaopatrzenia w powietrze na airboxa, bo przeszkadza mi ten hałas. A myślę, że te dysze z powodzeniem zostaną nakarmione przez tę dostawę powietrza przez oryginalne rury ssące.